Bolesław Prus, lalka, rozdział czwarty. Powrót. Jest niedziela, szkaradny dzień marcowy. Zbliża się południe, lecz ulice Warszawy są prawie puste. Ludzie nie wychodzą z domów, albo kryją się w bramach, albo skuleni uciekają przed siekącym ich deszczem i śniegiem. Prawie nie słychać turkotu dorożek. Gdyż dorożki stoją, dorożkarze opuściwszy kozią wchodzą pod budy swoich powozów, a zmoczone deszczem i zasypane śniegiem konie wyglądają tak, jakby pragnęły schować się pod dyszel i nakryć własnymi uszami. Pomimo, a może z powodu tak brzydkiego czasu Pan Ignacy, siedzący w swoim zakratowanym pokoju jest bardzo wesół. Interesa sklepowe idą wybornie. Wystawa w oknach na przyszły tydzień już ułożona, a nade wszystko lada dzień ma powrócić Wokulski. Nareszcie pan Ignacy zda komuś rachunki i ciężar kierowania sklepem. Najdalej zaś za dwa miesiące wyjedzie sobie na wakacje po 25 latach pracy i jeszcze jakiej? Należy mu się ten wypoczynek. Będzie rozmyślał tylko o polityce, będzie chodził, będzie biegał i skakał po polach i lasach, będzie świstał, a nawet śpiewał jak za młodu gdyby nie te bóle reumatyczne, które zresztą na wsi ustąpią. Więc choć deszcz ze śniegiem bije w zakratowane okna, choć pada tak gęsto, że w pokoju jest mrok, pan Ignacy ma wiosenny humor. Wydobywa z podłóżka gitarę, dostraja ją i wziąwszy kilka akordów, zaczyna śpiewać przez nos Pieśń bardzo romantyczną. Wiosna się budzi w całej naturze, witana rzewnym słowików pieniem, w zielonym gaju ponad strumieniem kwitną prześliczne dwie róże. Czarowne te dźwięki budzą śpiącego na kanapie pudla. Który poczyna przypatrywać się jedynym okiem swemu panu. Dźwięki te robią więcej, gdyż wywołują na podwórku, na podwórzu, jakiś ogromny cień, który staje w zakratowanym oknie i usiłuje zajrzeć do wnętrza izby, czym zwraca na siebie uwagę pana Ignacego. Tak, to musi być Paweł, myśli pan Ignacy. Ale Ir jest innego zdania. Zeskakuje bowiem z kanapy i z niepokojem wącha drzwi, jakby czuł kogoś obcego. Słychać szmer w sieniach, jakaś ręka poszukuje klamki. Nareszcie otwierają się drzwi. I na progu staje ktoś odziany w wielkie futro upstrzone śniegiem i kroplami deszczu. Kto to? Pyta się pan Ignacy i na twarz występują mu silne rumieńce. Jużeś o mnie zapomniał, stary? Cicho i powoli odpowiada gość. Pan Ignacy miesza się coraz bardziej. Zasadza na nos binokle, które mu spadają. Potem wydobywa z pod łóżka trumienkowate pudło, śpiesznie chowa gitarę i toż samo pudełko wraz z gitarą kładzie na swoim łóżku. Tymczasem gość zdjął wielkie futro i baranią czapkę. A jednooki Ir, obwąchawszy go, poczyna kręcić ogonem, łasić się i z radosnym skomleniem przypadać mu do nóg. Pan Ignacy zbliża się do gościa, wzruszony i zgarbiony więcej niż kiedykolwiek. Zdaje mi się, mówi, zacierając ręce Zdaje mi się, że mam przyjemność. Potem gościa prowadzi do okna. Mrugając powiekami, Staś, jak mi Bóg miły! Klepie go po wypukłej piersi, ściska za prawą i za lewą rękę, a nareszcie oparłszy na jego ostrzyżonej głowie swoją dłoń, wykonywa nią taki ruch, jakby mu chciał maść wetrzeć w okolicę ciemienia. Ha, ha, ha! śmieje się pan Ignacy, Staś! We własnej osobie. Staś z wojny. Cóż to? Dopiero teraz przypomniałeś sobie, że masz sklep i przyjaciół? Dodaje mocno, uderzając go w łopatkę. Niech mię nie diabli wezmą, jeżeli nie jesteś podobny do żołnierza albo marynarza, ale nigdy do kupca. Przez osiem miesięcy nie był w sklepie. Co za pierś, co za łeb! Gość także się śmiał. Objął Ignacego za szyję i po kilka razy gorąco ucałował go w oba policzki, które stary subjekt kolejno nadstawiał mu, nie oddając jednak pocałunków. No i cóż słychać, stary, u Ciebie? Odezwał się gość: Wychudłeś, obladłeś. Owszem, trochę nabieram ciała. Posiwiałeś, jakże się masz? Wybornie i w sklepie jest nieźle. Trochę zwiększyły się nam obroty. W styczniu i lutym mieliśmy targu za 25 tysięcy rubli. Staś, kochany, 8 miesięcy nie było go w domu. Bagatela. Może siądziesz? Rozumie się, powiedział gość, siadając na kanapie, na której wnet umieścił się ir i oparł mu głowę na kolanach. Pan Ignacy przysunął sobie krzesło. Może coś zjesz? Mam szynkę i trochę kawioru. Owszem, może co wypijesz? Mam butelkę niezłego węgrzyna. Ale tylko jeden cały kieliszek. Będę pił szklanką, odparł gość. Pan Ignacy zaczął dreptać po pokoju, kolejno otwierając szafę, kuferek i stolik. Wydobył wino i schował je na powrót, potem rozłożył na stole szynkę i kilka bułek. Ręce i powieki drżały mu i sporo czasu upłynęło, nim o tyle się uspokoił. Że zgromadził na jeden punkt poprzednio wyliczone zapasy. Dopiero kieliszek wina przywrócił mu silnie zachwianą równowagę moralną. No, cóż nowego rzekł spokojniejszym tonem pan Ignacy, trącając gościa w kolano. Domyślam się, że ci chodzi o politykę odparł Wokulski. Będzie pokój. A po cóż zbroi się Austria? Zbroi się za 60 milionów guldenów? Chce zabrać Bośnię i Hercegowinę. Ignacemu rozszerzyły się źrenice. Austria chce zabrać? powtórzył. Za co? Za co? Uśmiechnął się Wokulski. Za to, że Turcja nie może jej tego zabronić. A cóż Anglia? Anglia także dostanie kompensatę. Na koszt Turcji? Rozumie się. Zawsze słabi ponoszą koszta zatargów między silnymi. A sprawiedliwość? Zawołał Ignacy. Sprawiedliwym jest to, że silni mnożą się i rosną, a słabi giną. Inaczej świat stałby się domem inwalidów, co dopiero byłoby niesprawiedliwością. Ignacy posunął się z krzesłem. I ty to mówisz, Stasiu? Na serio? Bez, Bez żartów? Wokulski zwrócił na niego spokojne wejrzenie. Ja mówię odparł cóż w tym dziwnego czyliż to samo prawo nie stosuje się do mnie. Do Ciebie, do nas wszystkich. Za dużo płakałem nad sobą, ażebym się miał rozczulać nad Turcją. Pan Ignacy spuścił oczy i umilkł. Wokulski jadł. No, a jakże to by poszło? Zapytał Rzecki już zwykłym tonem. Wokulskiemu błysnęły oczy. Położył bułkę i oparł się o poręcz kanapy. Pamiętasz, rzekł, ile wziąłem pieniędzy, gdym stąd wyjeżdżał? 30 tysięcy rubli, całą gotówkę. A jak ci się zdaje, ile przywiozłem? Pięć za 40 tysięcy? Zgadłem? Pytał Rzecki. Częściej bierze na rachunek, więc bierze. Tu Wokulski odetchnął. Jakże on stoi? Zdaje się, że to skończony bankrut i bodajże w tym roku zlicytują mu nareszcie kamienicę. Wokulski pochylił się nad kanapą i zaczął bawić się z irem. Proszę cię, a panna Łęcka nie wyszła za mąż? Nie, a nie wychodzi? Bardzo wątpię. Kto dziś ożeni się z panną mającą wielkie wymagania a żadnego posagu. Zestarzeje się, choć ładna, naturalnie. Wokulski wyprostował się i przeciągnął. Jego surowa twarz nabrała dziwnie rzewnego wyrazu. Mój kochany stary, mówił biorąc Ignacego za rękę. Mój poczciwy stary przyjacielu, ty nawet nie domyślasz się, jakim ja szczęśliwy, że cię widzę. I jeszcze w tym pokoju. Pamiętasz, ile miatu spędził wieczorów i nocy, jak mnie karmiłeś, jak oddawałeś mi co lepsze odzienie? Pamiętasz? Rzecki uważnie spojrzał na niego i pomyślał, że wino musi być dobre, skoro aż tak rozwiązało usta Wokulskiemu. Wokulski usiadł na kanapie i oparł głowę o ścianę, mówił jakby do siebie: Nie masz pojęcia, co ja wycierpiałem, oddalony od wszystkich. Niepewny, czy już kogo zobaczę, tak strasznie samotny, bo widzisz, najgorszą samotnością nie jest ta, która otacza człowieka, ale ta pustka w nim samym, kiedy z kraju nie wyniósł ani sierpczejszego spojrzenia, ani serdecznego słówka, ani nawet iskry nadziei. Pan Ignacy poruszył się na krześle z zamiarem protestu. Pozwól sobie przypomnieć, odezwał się, że, począ że z początku. Pisywałem listy bardzo życzliwe, owszem, może nawet za sentymentalne. Zraziły mnie dopiero twoje krótkie odpowiedzi. Alboż ja do ciebie mam żal, tym mniej możesz go mieć do innych pracowników, Wokulski nalał nie... szklankę wina i wypił ją powoli. 250 tysięcy rubli z tego dużą część w złocie rzekł dobitnie, a ponieważ kazałem zakupić banknoty, które po zawarciu pokoju sprzedam, więc będę miał przeszło 300 tysięcy rubli. Rzecki pochylił się ku niemu i otworzył usta. Nie bój się, ciągnął Wokulski. Grosz ten zarobiłem uczciwie, a nawet ciężko, bardzo ciężko. Cały sekret polega na tym, że miał bogatego wspólnika i że kontentowałem się cztery i pięć razy mniejszym zyskiem niż inni. Toteż mój kapitał ciągle wzrastający, był w ciągłym ruchu. No, dodał po chwili. Miałem też szalone szczęście, jak gracz, któremu dziesięć razy z rzędu wychodzi ten sam numer w rulecie. Gruba gra? Prawie co miesiąc stawiałem cały majątek, a co dzień życie. I tylko po to jeździłeś tam? zapytał Ignacy. Wokulski drwiąco spojrzał na niego. Czy chciałeś, ażebym został tureckim balenrodem? Narażać się dla majątku, gdy ma się spokojny kawałek chleba? mruknął pan Ignacy kiwając głową i podnosząc brwi. Wokulski zadrżał z gniewu i zerwał się z kanapy. Ten spokojny chleb, mówił, zaciskając pięści, dławił mnie i dusił przez lat sześć. Czy już nie pamiętasz, ile razy na dzień przypominano mi dwa pokolenia minców albo anielską dobroć mojej żony? Czy był kto z dalszych i bliższych znajomych, wyjąwszy ciebie, który by miał nie dręczył słowem, ruchem, a choćby spojrzeniem, ileż to razy mówiono o mnie i prawie do mnie, że karmię się z fartucha żony, że wszystko zawdzięczam pracy minclów, a nic, ale to nic własnej energii, choć przecie ja podźwignąłem ten kramik, zdwoiłem jego dochody, mincle i zawsze mincle. Dziś niech mnie porównając z minclami, sam jeden, przez pół roku zarobiłem dziesięć razy więcej, aniżeli dwa pokolenia minców Przez pół wieku. Na zdobycie tego, co ja zdobył, pomiędzy kulą, nożem i tyfusem. Tysiąc minców musiałoby się pocić w swoich sklepikach i szlafmycach. A teraz już wiem, ilu jestem wart minców i jak mi Bóg miły, dla podobnego rezultatu drugi raz... Powtórzyłbym moją grę. Wolę obawiać się bankructwa i śmierci, aniżeli wdzięczyć się do tych, którzy kupią u mnie parasol, albo padać do nóg tym, którzy w moim sklepie raczą zaopatrywać się w waterklozety. Zawsze ten sam szepnął Ignacy. Wokulski ochłonął. Oparł się na ramieniu Ignacego. I zaglądając mu w oczy, rzekł łagodnie: Nie gniewasz się, stary? Czego? Albo nie wiem, że wilk nie będzie pilnował baranów? Naturalnie. Cóż u Was słychać? Powiedz mi. Akurat tyle, co pisałem Ci w raportach. Interesa dobrze idą, towarów przybyło. A jeszcze więcej zamówię. Trzeba jednego subjekta. Weźmiemy dwóch. Sklep rozszerzymy. Będzie wspaniały. Bagatela. Wokulski spojrzał na niego z boku i uśmiechnął się, widząc, że stary odzyskuje dobry humor. Ale co w mieście słychać? W sklepie, dopóki ty w nim jesteś, musi być dobrze. W mieście. Z dawnych kundmanów. Nie ubył kto. Przerwał mu wokulski, coraz szybciej chodząc po pokoju. Nikt! Przybyli nowi! A! Wokulski stanął, jakby pachając się, nalał znowu szklankę wina i wypił duszkiem. A Łęcki! Wokulski ocknął się. Ależ ja do żadnego z nich nie mam pretensji. Może odrobinę do ciebie, żeś tak mało pisał o mieście. W dodatku. Bardzo często ginął kurier na poczcie, robiły się luki w wiadomościach, a wtedy męczyły mnie najgorsze przeszłości. Z jakiej racji? Wszakże u nas nie było wojny, odparł ze zdziwieniem pan Ignacy. Ach, tak, nawet dobrze bawiliście się. Pamiętam, w grudniu mieliście świetne, żywe obrazy. Kto w nich występował? No, ja na takie głupstwa nie chodzę. To prawda, a ja tego dnia dałbym bodaj dziesięć tysięcy rubli, ażeby je zobaczyć. Głupstwo jeszcze większe. Czy nie tak? Zapewne, chociaż dużo tu tłumaczy samotność, nudy. A może tęsknota przerwał Wokulski? Zjadała mi ona każdą chwilę wolną od pracy, każdą godzinę odpoczynku. Nalej wina, Ignacy. Wypił. Zaczął znowu chodzić po pokoju i mówić przyciszonym głosem. Pierwszy raz spadło to na mnie w czasie przeprawy przez Dunaj, trwającej od wieczora do nocy. Płynąłem sam i cygan przewoźnik. Nie mogąc rozmawiać, przypatrywałem się okolicy. Były w tym miejscu piaszczyste brzegi jak u nas, i drzewa podobne do naszych wierzb, wzgórza porośnięte leszczyną i kępy lasów sosnowych. Przez chwilę zdawało mi się, że jestem w kraju. I że nim noc zapadnie, znowu Was zobaczę. Noc zapadła, ale jednocześnie zniknęły mi z oczu brzegi. Byłem sam na ogromnej smudze wody, w której odbijały się nikłe gwiazdy. Wówczas przyszło mi na myśl, że tak daleko jestem od domu, że dziś ostatnim między mną i Wami łącznikiem są tylko te gwiazdy, że w tej chwili u Was może nikt na nie nie patrzy, Nikt o mnie nie pamięta, nikt. Uczułem jakby wewnętrzne rozdarcie i wtedy dopiero przekonałem się, jak głęboką mam ranę w duszy. Prawda, że nigdy nie interesowały mnie gwiazdy, szepnął pan ignacy. Od tego dnia uległem dziwnej chorobie, mówił Wokulski. Dopóki rozpisywałem listy, robiłem rachunki, odbierałem towary, rozsyłałem moich ajentów, Dopóki bodaj dźwigał i wyładowywał zepsute wozy, albo czuwał nad skradającym się grabieżcą, miałem względny spokój, ale gdym oderwał się od interesów, a nawet gdym na chwilę złożył pióro, czułem ból, jakby mi. Czy ty rozumiesz, Ignacy? Jakby mi ziarno piasku wpadło do serca. Bywało, chodzę, jem, rozmawiam, myślę przytomnie, rozpatruję się w pięknej okolicy, nawet śmieję się i jestem wesół, a mimo to czuję jakieś tępe ukłucie, jakiś drobny niepokój, jakąś nieskończenie. Ten stan chroniczny, męczący nad wszelki wyraz, lada okoliczność rozdmuchiwała w burzę. Drzewo znajomej formy, jakiś obdarty pagórek, kolor obłoku, przelot ptaka. Nawet powiew wiatru bez żadnego zresztą powodu budził we mnie tak szaloną rozpacz, że uciekałem od ludzi. Szukałem ustroni tak pustej, gdzie bym mógł upaść na ziemię i niepodsłuchany przez nikogo wyć z bólu jak pies. Czasami w tej ucieczce przed samym sobą doganiała mnie noc. Wtedy spoza krzaków, zwalonych pni... I rozpadlin wychodziły naprzeciw mnie jakieś szare cienie i smutnie kiwały głowami o wyblakłych oczach, a wszystkie szelesty liści, daleki turkot wozów, szmery wód zlewały się w jeden głos żałosny, który mnie pytał: Przechodniu nasz, ach, co się z tobą stało? Ach, co się ze mną stało? Nic nie rozumiem, przerwał Ignacy. Cóż to za szał? Co? Tęsknota. Za czym? Wokulski drgnął. Za czym? No, za wszystkim. Za krajem. Dlaczego żeś nie wracał? A cóż by mi dał powrót? Zresztą nie mogłem. Nie mogłeś? Powtórzył Ignacy. Nie mogłem i basta. Nie miałem po co wracać, odparł niecierpliwie Wokulski. Umrzeć tu czy tam, wszystko jedno. Daj mi wina, zakończył nagle, wyciągając rękę. Rzecki spojrzał w jego rozgorączkowaną twarz i odsunął butelkę. Daj pokój, rzekł, już i tak jesteś rozdrażniony, dlatego chcę pić, dlatego nie powinieneś pić, przerwał Ignacy. Za wiele mówisz, może więcej, aniżeli byś chciał, dodał z naciskiem. Wokulski cofnął się, zastanowił się. I odparł, potrząsając głową: Mylisz się. Zaraz ci dowiodę odpowiedział Ignacy, przeciszonym głosem Ty nie jeździłeś tam wyłącznie dla zrobienia pieniędzy zapewne, rzekł Wokulski po namyśle bo i na co trzysta tysięcy rubli tobie, któremu wystarczyło tysiąc na rok? To prawda, Rzecki zbliżył swoje usta do jego ucha jeszcze ci powiem, że pieniędzy tych nie przywiozłeś dla siebie. Kto wie, czyś nie zgadł. Zgaduję więcej, aniżeli myślisz. Wokulski nagle roześmiał się. Aha, więc tak sądzisz? Zawołał. Upewniam cię, że nic nie wiesz, stary marzycielu. Boję się twojej trzeźwości, pod wpływem której gadasz, jak wariat. Rozumiesz mnie, Stasiu? Wokulski wciąż się śmiał. Masz rację, nie przywykłem pić i wino uderzyło mi do głowy. Ale już zebrałem zmysły. Powiem ci tylko, że mylisz się gruntownie, a teraz, ażeby ocalić mnie od zupełnego upicia, wypij sam za pomyślność moich zamiarów. Ignacy nalał kieliszek i mocno ściskając rękę Wokulskiemu, rzekł: Za pomyślność wielkich zamiarów. Wielkich dla mnie, ale w rzeczywistości bardzo skromnych. Niech i tak będzie. Mówił Ignacy, jestem tak stary, że mi wygodniej nic nie wiedzieć. Jestem już nawet tak stary, że pragnę tylko jednej rzeczy, pięknej śmierci. Daj mi słowo, że gdy przyjdzie czas, zawiadomisz mnie. Tak, gdy przyjdzie czas, będziesz moim swatym. Już byłem nieszczęśliwie, rzekł Ignacy z wydową przed siedmioma laty, przed piętnastoma. Znowu swoje, roześmiał się Wokulski. Zawsze ten sam i tyś ten sam. Za pomyślność Twoich zamiarów. Jakiekolwiek są, wiem jedno, że muszą być godne ciebie. A teraz milczę. To powiedziawszy, Ignacy wypił wino, a kieliszek rzucił na ziemię. Szkło rozbiło się z brzękiem, który obudził ira. Chodźmy do sklepu, rzekł Ignacy. Bywają rozmowy, po których dobrze jest mówić o interesach. Wydobył ze stolika klucz i wyszli. W sieni wionął na nich mokry śnieg. Rzecki otworzył drzwi sklepu i zapalił kilka lamp. Co za towary? zawołał Wokulski. Chyba wszystko nowe? Prawie. Chcesz zobaczyć? Tu jest porcelana, zwracam ci uwagę. Później daj mi księgę dochodów, nie dłużników. Rzecki otworzył biurko, wydobył księgę i podsunął fotel. Wokulski usiadł i, rzuciwszy okiem na listę, wyszukał w niej jedno nazwisko 140 rubli mówił, czytając No to wcale niedużo kto to zapytał Ignacy. A Łęcki, panna Łęcka ma także otwarty kredyt bardzo dobrze ciągnął Wokulski, zbliżywszy twarz do księgi jakby w niej pismo było niewyraźne. A onegdaj wzięła portmonetkę trzy ruble. To chyba za drogo. Wcale nie wtrącił Ignacy. Portmonetka doskonała, sam ją wybierałem. Z którychże to? Spytał niedbale Wokulski i zamknął księgę. Z tej gablotki. Widzisz jakie to cacka? Musiała jednak dużo pieniędzy. Musiała jednak dużo między nimi przerzucić. Jest podobno wymagająca. Wcale. Nie przerzucała. Dlaczego miałaby przerzucać? Odparł Ignacy. Obejrzała tę, tę, a chciała wziąć tę. Ach, tę, szepnął Wokulski, biorąc do ręki portmonetkę. Ale ja poradziłem jej inną, tym guście. Wiesz co, że to jednak jest ładny wy wyrób. Tamta, którą ja wybrałem, była jeszcze ładniejsza. Ta bardzo mi się podoba, wiesz? Ja ją wezmę. Bo moja już na nic czekaj, znajdę ci lepszą zawołał Rzecki Wszystko jedno, pokaż inne towary może jeszcze co mi się przyda. Spinki masz, krawat, kalosze, parasol daj mi parasol, no i krawat sam wybierz będę dziś jedynym gościem i w dodatku zapłacę gotówką. Bardzo dobry zwyczaj odparł uradowany Rzecki. Prędko wydobył krawat z szuflady i parasol z okna i podał je ze śmiechem Wokulskiemu. Po strąceniu rabatu dodał: jako handlujący zapłacisz 7 rubli. Pyszny parasol, bagatela. To już wrócimy do ciebie, rzekł Wokulski. Nie. Nie obejrzysz sklepu? spytał Ignacy. Ach, co mnie to. Nie obchodzi się twój własny sklep? Taki piękny sklep? Zdziwił się Ignacy. Gdzież znowu? Czy możesz przypuszczać? Ale jestem trochę zmęczony. Słusznie, odparł Rzecki. Co racja, to racja. Więc idźmy. Pozakręcał lampy i przepuściwszy Wokulskiego, zamknął sklep. W sieni znowu spotkał ich mokry śnieg i Paweł niosący obiad.